Vlad and Niki.
Mama! Mamy na dziś dużo zaplanowane. Mycie zębów, jazda w samochodzie, zabawa z piaskiem, jedzenie owoców, zabawa.
Okay. Okay.
Och, okej. Zróbmy swoje własne lody, okej? To nie działa. Spróbuj białego. Jest dla ciebie.
Tak.
Tak. Włóż do środka i dodaj polewę czekoladową.
Czekolada.
Czekolada. <laughs> Nie, nie, nie. Jeden jest gotowy. Lubisz kolor różowy?
Tak.
Okej. 1, 2, 3, 4, 5. Hurra! Przybij piątkę. Świetna robota. Chodźmy. Wow, juhu! Pięknie! 1, 2, 3. Potrzebujemy więcej. Zjeżdżaj i chodź. Super! 1, 2, 3, 4. Świetna robota. Okej.
Okay.
Tędy.
Okej, tędy i zaparkuj tutaj, proszę. Twoje miejsce parkingowe jest tutaj.
Zabawa samochodami? Wykonane. Potrzebujemy jedzenia.
Tak.
Okej, chodźmy. Zróbmy koktajl.
Tak.
Okej. Okej, banan. Okej. Smakuje mi. Przybij piątkę. O tak. Przygotowanie koktajlu wykonane. Mhm. Zróbmy imprezę bąbelkową. Tak! W porządku. Wow! O! Wow, piękny ananas! O! <laughs> Och! O! Hu! Zabawa z bąbelkami wykonane. Lew.
O!
Hipopotam.
Hipopotam! Hipopotam!
Och tak! Lubisz hipopotamy?
Tak.
O, ja też! Wow! I słoń. Bardzo dobrze. Wielbłąd. O, tak! Przeczytałeś książkę?
Tak.
Okej. Świetna robota. Jej! Udało się nam! Och, co to jest? Och, to motyl! Mua!
O! Bibi bo.
Hej, Chris, to są moje zabawki. Pobaw się swoimi.
Kaka.
Hej, Chris, to mój pokój. Chris, to są moje zabawki. Pobaw się swoimi. Mamo, Chris potrzebuje swoich zabawek, ponieważ bawi się moimi.
Dlaczego? Okej, chodźmy na zakupy.
Tak.
Okej, jedźmy.
Chodźmy!
Chris, patrz! To Teamsters!
Mama! Daj to, mamo!
To dla ciebie.
Super! Jedźmy!
Brum, brum, brum!
O, M, M!
Run!
Okay.
Och! Wow!
Tak!
Jestem królem.
Daj mi!
No!
Och, nie, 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 nie!
Brum!
O tak!
Tak! Tak! A mam! Brum!
Jestem bardzo szczęśliwa, że Chris ma swoje zabawki.
Tak.
O,